Szanowni Państwo, drugie wyróżnienie. A otrzymuje je drużyna juniorów młodszych Fundacji Naprzód Janów Katowice za zdobycie Mistrzostwa Polski na 29. Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w 2023 roku w hokeju na lodzie. Wielkie brawa, ja zapraszam na wizytówkę filmową. Zapraszam na film.
Drużyna juniorów młodszych Fundacji Naprzód Janów Katowice. Hokeiści U18 KS Katowice Naprzód Janów 19 lutego zyskali tytuł Mistrzów Polski. Klub z katowickiego Jantoru wygrał w Sanockiej Arenie Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży, pokonując w finale rozgrywek Unię Oświęcim i choć pierwsze dwie tercje spotkania były dość wyrównane, to w ostatniej części zdecydowanie dominowali katowiczanie. To powtórka sukcesu sprzed niemal dwóch dekad, gdzie w 2005 roku klub również triumfował w czasie turnieju w Sanoku. Naprzód Janów jest największym klubem w Polsce szkolącym dzieci i młodzież. To tutaj szkoli się i trenuje ponad 300 czynnych zawodników w wieku od 4 do 30 lat. Historia klubu liczy sobie już ponad 100 lat, natomiast sekcja hokejowa zaczęła działać w roku 1950. Hokeiści Naprzodu wielokrotnie zapisywali się złotymi zgłoskami w dziejach polskiego hokeja.
Wielkie brawa. O wręczenie nagrody poproszę także panią Martę Zawadzką, członkinię Międzynarodowej Federacji Hokeja na Lodzie i prezeskę Polskiego Hokeja Ligi oraz wiceprezeskę Polskiego Związku Hokeja na Lodzie. Bardzo serdecznie zapraszamy panią na scenę. O, pani już jest. Szanowni Państwo, wyróżnienie odbierze pan Michał Kupka, prezes Fundacji Naprzód Janów oraz pani Anna Rechlik, członkini Rady Fundacji. Bardzo serdecznie. O, zapraszamy, zapraszamy. <laughs> Witamy serdecznie, zapraszamy drużynę. O wysokim poziomie szkolenia w klubie i stałym wysokim poziomie sportowym drużyny świadczy fakt, iż 14 zawodników nagrodzonej drużyny w ubiegłym miesiącu zdobyło, szanowni Państwo, tytuł mistrza Polski Centralnej Ligi Juniorów. I jest to ostatnie trofeum możliwe do zdobycia w rozgrywkach juniorskich. Wielkie brawa! Zawodnicy są również w trakcie rozgrywek finałowych Młodzieżowej Hokej Ligi i walczą o awans do finału, który odbędzie się już w następnym tygodniu. Trzymamy kciuki.
Panie prezydencie, komu wręczyć nagrodę? <laughs> Tyle rąk. Pani Anna, tak? <laughs> To bardzo prosimy razem. <laughs> Wielkie brawa, szanowni państwo. Prosimy o pamiątkowe zdjęcie. My trzymamy kciuki za drużynę, za rozgrywki finałowe Młodzieżowej Hokej Ligi, drodzy państwo. Wielkie, wielkie brawa. Pięknie dziękujemy. Pani Anno, czy zechce pani zabrać głos? Bardzo proszę, zapraszam serdecznie.
Dzień dobry. Bardzo serdecznie gratuluję naszej drużynie za zdobycie takiego wspaniałego sukcesu po praktycznie 20 latach. Tak jak pani wspomniała, miesiąc temu drużyna też zdobyła tytuł Mistrza Polski Centralnej Ligi Juniorów. Parę lat temu, kiedy stanęliśmy przed obliczem wyzwania i zmian w klubie Naprzód Janów, razem z Michałem Kupką nie wahaliśmy się tego wyzwania podjąć i wziąć do swojej ręce. Kiedy wtedy dostałam nagrodę dla działacza w dziedzinie sportu, pan prezydent Bojarun zapytał mnie: Pani Aniu, gratulować czy współczuć? Dzisiaj już wiem, gratulować nie tylko mi, ale wszystkim sportowcom. Dziękuję wam.
Dziękujemy pani Anno za te słowa. Wielkie, wielkie brawa, panie prezydencie. Proszę o pozostanie ze mną na scenie. Państwu dziękujemy, zapraszamy na widownię. Proszę z nami pozostać. Dziękujemy ślicznie. Proszę nie szczędzić braw, naprawdę, nie szczędzić braw. To wielkie sukcesy sportowe.